Jestem w Poznaniu na ulicy Bolesława Krzywo-, Krzywoustego. Można by powiedzieć, że w rozkopanym Poznaniu jestem. Ja jadę od ronda Rataje i chciałbym w najbliższym możliwym miejscu zawrócić, aby do tego ronda Rataje móc wrócić. Troszkę to zrymowałem. Zwróćmy uwagę, że tutaj miałem zakaz skrętu w lewo, więc również nie mogłem tutaj zawrócić. Teraz pokonamy chyba, tutaj oczywiście upewniam się, że nie nadjeżdża tramwaj. Tramwaj miałby pierwszeństwo. Zjedziemy z mostu nad Wartą. No i czy ja na tym najbliższym skrzyżowaniu z sygnalizacją będę mógł wykonać zawracanie? Mamy tylko i wyłącznie dopuszczony skręt w lewo, czyli będę jechał prosto dalej. No, może się tutaj okazać, że pół miasta będę musiał zjechać, aby móc zawrócić. No niestety, bywa i tak. Oczywiście mógłbym tutaj na skrzyżowaniu zawrócić w sytuacji, gdyby była wyłączona sygnalizacja świetlna. Sygnalizacja jednak działa, co więcej, sygnalizacja, hmm, występuje tutaj sygnalizacja kierunkowa, bezkolizyjna, tak więc zawracania tutaj absolutnie zrobić nie możemy. No to jedziemy do kolejnego skrzyżowania. Znowu się rozglądamy. Tam również skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. Już stąd widzę, że tam występuje zakaz skrętu w lewo. Co więcej, mamy oznaczone pasy do Tylko pytanie, czy tutaj bym właśnie tak jak był wskazany ów skręt, nie wykonał lewoskrętu? Czyli muszę sobie tutaj chyba tą galerię objechać. Tak by to wyglądało. No nie, no ryzykował tutaj, powiem szczerze, nie będę. Tutaj również tylko, tylko skręty w lewo. O, ho, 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 ho. Owszem, na znaku przed poprzednim skrzyżowaniem było pokazane, że powinienem skręcić w prawo. Tyle, że skręt w prawo był do zamkniętej galerii. Tutaj nie będę ryzykował, aby objeżdżać pół miasta y, drogą krajową. No, powiem szczerze, no poniekąd można powiedzieć, nieznajomość miasta szkodzi. To też jest, też jest fakt. Tutaj oczywiście również na tym skrzyżowaniu tutaj mamy do czynienia z sygnalizacją kierunkową. Oczywiście moglibyśmy zawracać w sytuacji, gdyby sygnalizacja była wyłączona. Na kolejnym skrzyżowaniu już widzę, że również nie będę mógł zawrócić. No to niezły kawałek miasta tutaj faktycznie zjadę. Spory kawałek Poznania zwiedzę przynajmniej. Tutaj oczywiście również, jak już wspominałem, wyłącznie skręt w lewo. Natomiast powiem Wam, że ta trasa, którą teraz pokonuję, dlaczego w ogóle od ronda Ratajów przyszło mi na myśl, aby, aby zawracać. Pamiętam parę lat temu, gdy tutaj byłem gdzieś tam właśnie na, na tej drodze, w, na tej ulicy Krzywoustego. Zresztą tutaj niedaleko gdzieś jest rynek po prawej stronie.
I również ta sama historia. No, z miejsca parkingowego ruszyłem, chciałem zawracać. Pamiętam, że wtedy zawracałem tutaj na, na galerii. Dzisiaj, jak widzimy, jadę, no właśnie, sam już w pewnym momencie nie wiem gdzie. Tutaj mam znowu wyłącznie skręt w lewo lub w prawo. Szkoda, że tutaj na przykład nie ma dopuszczonego zawracania. Na ulicę Roosevelta wyjeżdżam. I zwróćcie uwagę, że w dalszym ciągu nie mam gdzie zawrócić. Dla osoby spoza, spoza Poznania jest to, powiem szczerze, spory, spory problem. W ogóle dla osoby nieznającej miasta jest to spory problem. Coś takiego. Gdy wiemy, że musimy się dostać sto metrów wcześniej, mamy,
Kontrola prędkości. czterysta metrów.
mamy miejsce, gdzie, gdzie wiemy, że jest wyjazd w kierunku, w kierunku domu, opuszczając to, to nieznane nam miasto, a no cóż, nie ma tutaj tak naprawdę nawet możliwości wykonania skrętu w lewo. Zwróćmy uwagę. Już jadę prawie dziesięć minut, szukam miejsca, gdzie mógłbym, gdzie mógłbym zawrócić. Co więcej, za chwilę mam zakaz zawracania. Więc ja myślę, że tutaj będzie właśnie trzeba yy, wykonać coś takiego. Wykonać skręt w prawo w ulicę Berwińskiego.
Uważajmy, bo tutaj przy prawym pasie mamy, mamy buspas. Patrzymy, tutaj nie przechodzą nam piesi. Na końcu tej drogi skręcę w lewo, następnie pewnie ponownie w lewo, czyli w ulicę Matejki, jeśli dobrze widzę. I ponownie skręcam w lewo w ulicę Wyspiańskiego. Sygnalizator ogólny, czyli ja pojazdowi z przeciwka będę musiał ustąpić pierwszeństwa. Będę skręcał w drogę jednokierunkową. Tutaj właśnie to widać. Jest zielone. No i jadę. I jadę w lewo. Również ogólny sygnalizator, ale z przeciwka mamy drogę jednokierunkową z naszego kierunku. Nie mamy tutaj przejścia dla pieszych. Wyjeżdżam dokładnie na ten sam pas co autobus.
No i teraz wracamy w kierunku tej ulicy Krzywoustego. Bardzo wąskie te pasy tutaj. Oczywiście tutaj, pomimo że jest przejście, mogę wyprzedzać, bo mamy na skrzyżowaniu ruch kierowany, czyli sygnalizacja świetlna. No i na najbliższym skrzyżowaniu będę, będę jechał w prawo, na skrzyżowaniu z sygnalizacją w kierunku Katowic chociażby. No i koło mnie, po mojej prawej stronie, dworzec główny P K P w Poznaniu oraz galeria handlowa, chyba Galeria Poznańska to jest, nie wiem jak się to faktycznie nazywa. No tak jest, na jej terenie jest rondo, więc gdybym tutaj wjechał, tak jak te kilka lat temu, będąc tutaj w Poznaniu, to byłoby tak naprawdę najlepsze rozwiązanie, jakie bym, jakie bym zrobił, chcąc zawrócić z powrotem, by z powrotem pojechać do, do Ronda Rataje.
A ja teraz... O, a zwróćcie uwagę, od tej strony chociażby tutaj na skrzyżowaniu mógłbym zawrócić. Więc od drugiej strony jest to, bym powiedział, sporo, yy, sporo łatwiejsze.
Kontrola prędkości. pięćset metrów.